Łokcie wyżej! A teraz na czym nam zależy jako osobom, które sprzedają, firmie, która sprzedaje Wam motocykle crossowe. Instruktaż instruktażem, bo mówimy, jak docierać, jak dbać, jak serwisować, kiedy pierwszy przegląd gwarancyjny, kiedy drugi. Pokazujemy technicznie, jak wsiadać na motocykl, jak trzymać ręce, nogi, jak ruszać, jak hamować. Ale to jest co innego, jak skorzystanie ze szkolenia. Dla nas najważniejsze jest, żebyście podstawy ogarniali, bo jak widzicie, tutaj chłopak niby jeździł na motocyklu z manualną skrzynią biegów. Stopy trzymaj, stopy! Pamiętaj, masz stopy, bo jak będziesz trzymał tak w offroadzie, potem sobie założysz w domu buty i będziesz jeździł tak, to jest dramat. Ty masz trzymać tutaj nogi, potem jak wstajesz na stoją, jesteś na stojąco, to masz mieć taką nogę. Nie zapominaj o nogach. Potem pamiętaj o kolanach, o ręcach, o, o rękach, dłoniach, łokciach, dobra? To jest bardzo ważne, bo to decyduje o tym, czy jesteście sprawni, czy nie. I pamiętaj o równym gazie, bo najczęściej jest tak, ja też tak mam i też tak miałem, jedziemy, no, że trzymaj paluszki na klamce hamulca, palce, okej. Musimy kontrolować sprzęgło, ale musi być stały gaz. Jak jest stały gaz, to kontrolujemy sprzęgłem, czy jedziemy szybciej, czy wolniej, czy ładnie dochodzimy do zakrętu z redukcją, czy też nie. I na takim ćwiczeniu, na takim szkoleniu prostym uczymy to. Kosztuje to czterysta pięćdziesiąt złotych. Nie jest to godzina, tylko około półtorej godzinki jazdy. Dlatego polecamy serdecznie korzystać z takiej opcji. Nie dotykamy nogi, musi być gaz. Jak nie będzie gazu w zakręcie, upadniecie. A jak będziecie gaz, czyli będziecie walczyć z swoimi nawykami, to jest wtedy płynniej. Wiem, że to dziwnie brzmi w zakręcie gaz, ale najważniejsze, żeby płynnie jeździć, musi być stały gaz i kontrolujemy to sprzęgłem. N X T dwieście pięćdziesiąt i lecimy zaraz do drugiego ćwiczenia.